Cześć. Dzień dobry. Od paru dni rozmawiamy o łące, o, o wadach, o różnych stworzonkach, które tam na tej łące mieszkają. A dzisiaj chciałabym Wam przeczytać bajkę. Bajkę pod tytułem Marzenie motylka. Posłuchajcie. Baśniowa łąka wygląda cudnie. Nad kolorowymi kwiatami unosiły się równie barwne motyle, zamieniające się miejscami z uwijającymi się przy pracy pszczółkami słonko z przyjemnością gładziło swoimi promykami każdy z krawek pięknego miejsca. Motylek maurycy często przesiadywał na łące i podziwiał kwiaty. ale jeszcze bardziej podziwiał latające tam motyle. Patrzył na nie w zukrycia i wzdychał: „Ach! Jakie one mają cudowne kolory, i jakie piękne wzorki? Moje skrzydełka nie mają takich ślaczków i są przy tym takie smutne. Popatrzcie, ten motylek nie miał kolorowych skrzydełek. Westchnienia Maurycego usłyszała pszczółka pasia. – Czy ja dobrze słyszałam? Chciałbyś mieć kolorowe skrzydełka? – zapytała chowającego się za płatkami stokrotki motylka. Co bym chciał mieć takie na nich choćby jedną kolorową kropkę, taką malutką tyci-tyci albo maleńki kolorowy wzorek. Wtedy dużo lepiej bym wyglądał. No i nie tak smutno, powiedział. I ty byłbyś już taki wesoły i niesmutny? Domyśliła się pszczółka. Postanowiła więc Pomóc sąsiadowi. Chodź ze mną, tylko o nic nie pytaj. Dodała Pasia i zaprowadziła Maurycego do wiewiórki, która potrafi, potrafiła swoimi farbami namalować wszystko. Patrzcie, nasza pomocna pszczółka. To ciekawe. Czy mątylek będzie miał kolorowe skrzydełka? Słuchajcie dalej. Motylek opowiedział malarce o swoim marzeniu. A to da się zrobić, powiedziała wiewiórka. Tylko nie podglądaj, uprzedziła, po czym posadziła Maurycego na krzesełku i zabrała się do malowania skrzydełek swojego białego przyjaciela. Maurycy, spójrz na swoje skrzydełka! zawołała w pewnym momencie Pasia. Przystawiając do motylka lusterko. Popatrzcie, tu jest nasza malarka, wiewiórka. Mm, ma dużo kolorowych farb i pędzel. Maurycy niepewnie popatrzył na swoje odbicie. Ojej, jej! Jakie kolorowe skrzydełka! Zauważył motylek. To moje? To moje skrzydełka? Jakie one są najpiękniejsze na świecie? Zawołał uradowany i skakał machając kolorowymi skrzydełkami. Pięknie Wam dziękuję za spełnienie mojego marzenia. Teraz polecę na łąkę i pokażę wszystkim najpiękniejsze wzorki na świecie. Pokażę im moje kolorowe skrzydełka! Zawołał z dumą i pośpieszył poleciał na łąkę. Popatrzcie, hmm, jakie ma piękne kolorowe skrzydełka! Wiewiórka tylko się uśmiechnęła i wykrzyknęła: koniecznie leć! A Pasia Poleciała już dawno do przyjaciół, aby przekazać im dobrą wiadomość, że marzenia się spełniają. Słuchajcie, może narysujecie takiego pięknego motylka i zrobicie go najbardziej kolorowego na świecie. I potem pokażecie mi, dobrze? Mam nadzieję, że bajka Wam się podobała. Pa!